Na rynku w Byczynie można podziwiać już pracę laureatów piątej edycji konkursu Byczyna gdzie to jest. 19 czerwca wyłoniono zwycięskie prace piątej edycji konkursu zorganizowanego przez Towarzystwo Przyjaciół Miasta Jaworzna koło Byczyna. Prace można podziwiać na wystawie plenerowej na rynku w Byczynie, co oprócz nagród rzeczowych było swoistą gratyfikacją dla laureatów. Prace były wybierane w trzech kategoriach: życie codzienne, regionalia oraz krajobraz przyrodniczy. Wszystkim zwycięzcom składamy gratulacje i życzymy kolejnych sukcesów fotograficznych.